Zobaczyły ją raz i wszystkie chciały być jak ona. Siemanko, słuchajcie, niektórzy z Was zbierają monety, niektórzy znaczki pocztowe, niektórzy długopisy. Ja na ten wypadek zacząłem zbierać sobie szóstki trefl. I powiem Wam szczerze, że tych szóstek już mam tutaj całkiem sporo, z tym, że na ostatnim pokazie niestety lub stety wzięła mi się nie szóstka, a piątka karo. No i co w takiej sytuacji należy zrobić? No powiedzielibyście zamień piątkę na szóstkę, ale ja jestem ambitny i zamieniam szóstkę na piątkę, więc już mamy dwie piątki karo. Weźmy sobie jeszcze jedną szóstkę pomiędzy dwie piątki w ten sposób, pstryknę w palce, żeby szóstka zamieniła nam się na piątkę. Spróbujmy to jeszcze raz zrobić, tylko tym razem na stoliku, żebyście dobrze widzieli, jak szóstka zamienia nam się na piątkę. I mógłbym tak przez cały dzień, ale całego dnia w sumie nie mamy, dlatego ostatnie trzy szóstki zamienię na raz w ten sposób, więc mamy już całą kolekcję takich samych kart, a Wy wybierzcie sobie kolejny numer. Tutaj macie listę trików, wybierzcie sobie jeden, wpiszcie mi w komentarzu, a ja wybiorę następny. Gaszę światło, elo!